Siemano ziomale, tu znowu Mr. Cool.
Nie hamulec, tylko gaz!
I lecimy dalej.
Ale dzisiaj nie jesteśmy sami.
Zabraliśmy ze sobą kumpla.
Człowiek to ogień, dusza każdej imprezy.
Jest jak koktajl czadu i ekstremy.
Zrobi tu taki dym, że aż zerwie dach. Cześć, jestem Waldek.
Zerwij dach!
Przerwać strach?
Nie! Dach!
Krach?
W każdym razie, to jest Waldek i szukamy mu dziewczyny.
<laughs> Dziewczyna. Jest naprawdę przystojny. Mama mówi, że jestem jej skarbem. Aha, aha, skarb!
Musisz być bardzo wyluzowany.
I szalony! A jesteście pewni, że to pomoże?
No jasne, ta informacja pochodzi od najbardziej wiarygodnych i dokładnych źródeł.
Jakieś badanie naukowe? Pff. Czasopisma dla kobiet.
Mówią tu, że kobiety kochają uszami.
Czaisz? Krzycz jej do ucha!
A nie, tu mówią o komplementach.
Stój! Nie krzycz jej do ucha! Rozumiesz?
Czy mam nakarmić was ciastkami z superglue, żebym miała choć chwilę spokoju?
Myślałem, że zamknęliśmy drzwi.
Klucz do wszystkich zamków.
To twoja szansa, Waldek.
Na co? Na kopa? Nie, żeby potrenować. Jak to szło? Komplementy. A może nie trzeba?
Trzeba, trzeba.
A! Dzień dobry.
Kim jest ten jąkający się glut?
Powiedz jej o oczach.
Masz oczy.
Patrząc na ciebie, żałuję, że je mam.
Pochwal jej włosy. Jesteś też owłosiona.
Co? Myślisz, że jestem jakimś yeti, czy co?
To jego koniec.
Jesteś piękna.
No, to prawda. Ciężko się z tym kłócić.
Myślałem, że ta zrzędliwa ropucha zrobi z niego kotleta.
Żaba zaraz połknie dwa małe komary.
Wow, widzieliście, jak ten podrywacz zwalił z nóg wściekłą czupakabrę swoimi komplementami?
Co prawda później ona zwaliła nas.
Dziewczyny, to jest prawdziwy łamacz serc.
Nie przegapcie tego macho! Cześć, jestem Waldek.
To jest Waldek.
Najlepszy! Macho! I co teraz?
<laughs> Zabawa! <laughs>
Ja się nie bawię dobrze. Ani ja.
Co jest, frajerzy? <laughs>
Streamerzy!
Wy? <laughs> Jedna żyrafa z krzywymi nogami, jeden czterooki mol, <laughs> jeden goblin z uszami. <laughs>
Mamy dość twojego nękania.
Nadszedł czas na walkę i na bronienie siebie.
Ho!
Albo i nie. Myślę, że możemy to znieść. Damy radę.
Po ich twarzach widać, że ktoś musi zmienić im pieluchę. <laughs>
<clears throat>
Coś chcesz?
Powtórzyć?
Jesteś zła.
No tak, nie broniliście się za bardzo.
Nasze nogi są zmęczone.
Aha, trzęsieniem się ze strachu?
Słuchaj, a dziewczyny lubią tańczyć?
No, tak jakby.
Świetnie!
Co się dzieje i co to za kłoda na nogach?
To Waldek! Jestem Waldek.
Mogłabyś z nim potańczyć? Potrzebuję praktyki.
Tak jak i we wszystkim innym.
Dlaczego? Żeby choć trochę przypominał człowieka?
Chcę znaleźć swoją księżniczkę.
Oho, pewnie dalej wierzysz we wróżki i w jednorożce.
Winx to my...
No proszę cię, siostra!
Ech, dobrze, tylko jeden taniec. Myślę, że nic takiego się nie wydarzy. Najwyraźniej myślenie nie jest moją mocną stroną.
Subskrybenci, czy macie jakiś pomysł, jak nasz przyjaciel może zdobyć dziewczynę?
W razie czego porwanie odpada.
A wy gdzie, wagarowicze? Nie wstyd wam? A kto zdobędzie za was wiedzę? Kto? Mickiewicz?
Jeśli nie ma nic przeciwko, to my też nie. Proszę mu bardzo podziękować. Ale on nie żyje. Co?
Tak?
W takim razie nasze kondolencje.
Dobra, otwierajcie podręczniki. Teraz napompujemy wasze głowy czymś pożytecznym.
A nie wybuchnął?
A to się przekonamy.
Ej, nasza nauczycielka też tak jakby jest dziewczyną. No, trochę ją przypomina.
Super! W takim razie masz zadanie. Pokaż jej swoją naturę romantyka.
Ale jak? Daj jej kwiaty, kup herbatę, odsuń krzesło, żeby mogła usiąść. Dobra, brzmi prosto.
Dasz czadu.
Psik!
Psik! Psik! Oj! Co to się... Nieudacznik. A ty co? Próbujesz mnie zabić?
Nie, tylko zaromansić. Ta, moja szkoła! Za romantyzm! Nie myślałeś może o zamurowaniu drzwi?
Dobry pomysł.
A co to za stara pleśń czepia się mojego chłopczyka? Za kogo ty się uważasz? Mam tylko 30 lat. Miałaś 50 lat temu. Dobra, pomarszczona emerytko. Zaraz ci wyrwę te twoje ostatnie włosy.
Macho!
Czas na naukę. Ale są wakacje. Jestem pewna, że z chęcią napiszesz kilka testów, a ja jestem pewna, że pomyliłaś mnie z kimś innym. Do szkoły? Ale ty nawet nie jesteś moją nauczycielką.
<laughs> Wróciłem, frajerzy. <laughs>
Siostra!
Radźcie sobie sami.
Co, nie macie już ochroniarza w spódnicy? Za kim się schowacie? Za mamusią?
A jest tutaj?
Nie, ty... Serio? Ua!
Dawaj, ty dasz mu radę. Jesteś duży.
Wy jesteście wyżsi!
Sam idź.
Jesteście wyżsi!
Ja nie mogę, bo będę kręcił.
<laughs>
Dasz nam jakąś radę?
Uciekajcie.
Gdzie idziecie, frajerzy? Jeszcze razem nie pograliśmy.
A w co?
Mokry palec w waszych uszach! Majtki na głowie? Albo twarz w kiblu! <laughs>
Myślę, że nadszedł czas przestać grać w gry.
Jest was trzech i nie potraficie się bronić?
Mamy ku temu powód.
Jaki?
Boimy się!
Boimy się! <laughs> Co z nim?
Przypomniał sobie, że nie wyłączył żelazka.
Chrzanić to!
Dobra robota!
Uratowałeś nas!
Gdzie wcześniej ukrywałeś to wewnętrzne zwierzę?
To nie byłem ja.
A kto?
Klocki Lego.
Jest mój! Chyba w twoich snach! Pierwszy zaczął ze mną flirtować, ale ze mną flirtował więcej.
Pomóżcie!
Przepraszam, drogie panie, ale dlaczego nie poszukacie kogoś innego? Może w swoim wieku, jak dinozaury? Dziewczyno, czego chcesz? Zgubiłaś tu gdzieś smoczka? Przyszłam po swojego chłopaka.
Hurra!
A kto ci powiedział, że go oddamy?
Nie hurra!
Wystarczy, wychodzimy. A więc nie chcecie po dobroci? W porządku. Dobra, prehistoryczne próchna, łapy precz od mojego chłopa. Ten gość jest mój, a jeśli macie jakieś obiekcje, to po prostu wyrwę wam włosy i wypoleruję wasze twarze swoimi pięściami. Co się gapicie? Macie coś do powiedzenia?
Cześć!
Cześć, jestem Waldek. Waldek, a co z nami? Zapytaj, czy ma koleżanki.
Przestańcie biegać jak stado koni w mojej głowie! Zachciało wam się dziewczyn? Mam dla was dwie! Geometrię i algebrę.
To jakieś z Tindera?
Nie! Z biblioteki!
Środek okręgu opisanego na trójkącie jest punktem przecięcia prostych
Prostopadłościanu!
Prostopadłościanu. Wykreśl funkcji parzystej jest symetryczny względem osi względem. Suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion.
Niemożliwe. Nie wiedziałam.
Winx to...
<laughs> Nie wstyd wam!
Nie myślałeś może o zamurowaniu swoich drzwi?
Zamurowaniu drzwi.
<gasps> Nie myślałeś o... <laughs> Co się...
Czego rżysz?
Espera. <gasps>
Co?
Czekaj, bo płaczę. Nie myślałeś o zablokowaniu drzwi?
Ajaj.
Co się dzieje? Co tam dalej było? <laughs> Co to było?
Nie spodziewałem się, że tak mi przygrzmoci.